Witam w dwieście sześćdziesiątej trzeciej części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, w której pochylę się nad tekstem artykułu autorstwa Karola Zdybla pod tytułem Fatalne zauroczenie geopolityką. To nie będzie tekst o tym, jak grzęźniemy pomiędzy dwiema przeciwstawnymi koncepcjami geopolityki w takiej chorej, jednopłaszczyznowej dychotomii pomiędzy atlantyzmem a eurazjatyzmem, czyli pomiędzy utwierdzaniem hegemonii de facto e, europejskiego praktycznie monopolu na energetykę gazową u Rosji przez na przykład Nord Stream dwa, który to jest projektem zakładającą przesyłkę do Niemiec przez Bałtyk, lub uniezależnienie się od tegoż dostawcy poprzez Baltic Pipe z Norwegii i częściowo samowystarczalność poprzez odnawialne źródła energii lub też atlantyzm właśnie, czyli montowanie tutaj baz wypadowych NATO i służb amerykańskich, które inwigilują ten kraj, wciskając stary, zdezelowany sprzęt wojskowy, F szesnaście, rakiety Patriot, który już na nic się im nie przyda, który po prostu jest taką sprytną dywersją przed instalacją agentury i w oparach wielkich patriotycznych haseł. Wcale nie musimy być zawieszeni pomiędzy rosyjskim wielkim niedźwiedziem a innym wielkim bratem z gwiaździstym sztandarem. Będzie to raczej artykuł o tym, czy predestynowane jest bycie wielkim lub małym graczem na arenie międzynarodowej, czy położenie, lokalizacja geograficzna determinuje na wstępie nasze szanse w wyścigu szczurów, naszą pozycję, nasz prestiż i pewnego rodzaju szacunek sąsiadów, czy trudna, ciężka sytuacja musi być definitywnie gwoździem do trumny, czy możemy uskarżać się na to, że naszą wielkość tłumiły te wszystkie trudne historycyzmy, z którymi mieliśmy do czynienia? Czy możemy zrzucać ciągle winę i poszukiwać wymówek w zaborach, w komunizmie, w wojnie światowej, którą przecież przechodziły też inne kraje, które wyszły z tego i radzą sobie znacznie lepiej? Co zrobiły więc? Jakie kroki poczyniły, żeby wyjść z kryzysu, żeby urosnąć w siłę, czego nie zrobiła Polska, którą, jeśli już mamy traktować jako byt, a raczej polscy politycy, którzy byli za to odpowiedzialni, zaprzepaścili swoje szanse i dlatego stanowią marny substytut kraju.
Stanowią jedynie zwykłe popychadło Zachodu, które jest dla nich rynkiem zbytu, które jest hmm, neokolonialną taką kolebką tych wszystkich marek, które tam się nie odnalazły, które tutaj muszą po prostu sprzedawać to, czego im zbywa. I dlatego właśnie należy hmm, zmienić tą strategię, żeby osiągać dobrobyt. Pogląd, że dobrobyt pochodzi z ekspansywnej polityki zagranicznej, biorącej sobie na cel opanowanie obszarów przepływu strumieni handlu, jest błędny i groźny. Opinia publiczna wielu krajów w swoich politycznych wyborach coraz częściej opowiada się przeciwko filarom gospodarczej globalizacji, wolnym przepływom strumieni handlu i kapitału. Wpływają na nią intelektualiści twierdzący, że wymianą międzynarodową należy doraźnie sterować, a polityki wolnohandlowe są korzystne tylko sporadycznie. Nie ulega wątpliwości, że do najważniejszych profitentów integracji gospodarki światowej zaliczają się najwydajniejsi producenci, a nie kontrolerzy korzystnie zlokalizowanych zakątków globu. To, gdzie przypadkowo się znajdujemy, przyszliśmy na świat, to, gdzie mm, zakładamy swoje firmy, nie musi weryfikować na starcie, a raczej decydować o tym, czy i kiedy osiągniemy sukces i czy i kiedy potrafi, będziemy potrafić wznieść się ponad czołówkę, ponad konkurencję i przegonić ją, wygrać. Osobliwym wariantem tego poglądu jest geograficzny determinizm, popularny wśród sympatyków geopolitycznego paradygmatu w internacjologii. Determinizm geograficzny przedstawia kontekstowe, geopolityczne przesłanki dobrobytu narodów jako kluczowe, a marginalizuje znaczenie uniwersalnych przesłanek instytucjonalnych, takich jak wolność działania, prywatna własność produkcji i swobodna interakcja z zagranicą. To otwartość na import i eksport daje zdecydowanie więcej niż zamykanie się w swoim poletku i de facto protekcjonistyczna wizja gospodarcza. Wizję taką lansował przed laty ojciec geopolityki Halford Mackinder, a w Polsce kontynuuje ją dzisiaj między innymi promotor jego teorii Jacek Bartosiak. Wydaje się, że w sukurs idzie im coraz więcej osób, mimo wyraźnych niedomagań takiego postawienia sprawy. Geografia kluczem do bogactwa? Jeśli miałbym streścić geopolityczne wyobrażenie o naturze handlu, ująłbym je następująco. Mówi ono, że jednym z podstawowych źródeł pomyślności narodów, a więc i rzeczą, o którą należy zabiegać na forum międzypaństwowym, jest fizyczna kontrola przestrzeni, jakimi przemieszczane są dobra będące przedmiotem wymiany międzynarodowej, czyli tak zwanych szlaków handlowych. Przepływ strumieni handlu przez obszar znajdujący się pod kontrolą państwa, które jest na przykład inicjatorem powstania niezbędnej infrastruktury, być może połączony z funkcjonowaniem w tym państwie zaplecza dystrybucyjno-logistycznego, miałby być istotnym czynnikiem rozwoju, w szczególny sposób stymulującym krajowe bogactwo.
Warto zauważyć, że mówi się tu nie, nie o tym, by na szlakach handlowych po prostu prowadzić handel, ale by je kontrolować. I to właśnie mow, owa kontrola przestrzeni, a nie wymiana dóbr jest leitmotivem geopolitycznego stworzenia, spojrzenia na międzynarodowe stosunki gospodarcze. Uważny czytelnik może więc natychmiast uznać opisaną tu koncepcję za podejrzaną i to z kilku powodów. Po pierwsze, powtarzane z uporem godnym lepszej sprawy kwestie o konieczności kontroli szlaków handlowych i jej wielkim znaczeniu dla pomyślności kraju kontrolera nie wskazują, w czym w zasadzie tkwi jej wartość. Nie bardzo wiadomo, dlaczego status obszaru tranzytowego, bo o nim w istocie mówimy, miałby przynosić korzyści na tyle duże, by usprawiedliwiały one stosowne wysiłki dyplomatyczne czy wydatkowanie zasobów na powstanie niezbędnej infrastruktury wymagającej sporych nakładów i kosztownej w utrzymaniu. A przecież nieusuwalny fakt rzadkości zasobów, jakimi dysponujemy, wymusza ciągłe odpowiadanie sobie na takie pytania. Trzeba ustalić, którymi projektami należy zainteresować się w pierwszej kolejności, którym nadać niższy priorytet, a które całkowicie odrzucić, bo wszystkich naraz realizować nie sposób. Inaczej mówiąc, z szeregu przedsięwzięć inwestycyjnych, dyplomatycznych oraz polityk gospodarczych zawsze musimy pewne wybrać, a inne odrzucić. Budżety mają swoje ograniczenia, podobnie baza podatkowa. Nie da się też na przykład w wiarygodny sposób prowadzić polityki wolnohandlowej i protekcjonistycznej jednocześnie. Tymczasem inwestowanie w kontrolę szlaków handlowych geopolitycy przedstawiają jako być albo nie być międzynarodowej pozycji gospodarczej kraju bez zastanowienia się nad możliwymi alternatywami, których być może nie da się połączyć z realizacją ich sugestii. Polska już w tej chwili jest bardzo znaczącym zapleczem logistycznym Europy Środkowej, a sektor nieruchomości magazynowych przeżył w ostatniej dekadzie niesłychany boom. Na Polskę przypadło na przykład ponad sześćdziesiąt procent wynajętej w dwa tysiące siedemnastym roku powierzchni magazynowej w Europie Środkowej, a wielkość popytu w branży osiąga rekordowy poziom już piąty rok z rzędu. Alternatywny wy natomiast przedstawiają się co najmniej dobrze. Przy nawet pobieżnym spojrzeniu na listę dwudziestu najbogatszych państw świata w kategoriach P K B per capita i parytetu siły nabywczej przekonamy się, że próżno szukać wśród nich krajów, które z tranzytu uczyniły sposób na bogactwo. Konia z rzędem temu, kto powie, jakie szlaki handlowe kontrolują Szwajcaria czy Norwegia, nie wspominając o Liechtensteinie, zdecydowanie jednym z najbogatszych krajów świata, a przy tym jednym z najbardziej uprzemysłowionych. Nawet Singapur, położony strategicznie port łączący Ocean Spokojny z Indyjskim, swoje sukcesy gospodarcze zawdzięcza wydajnemu sektorowi usług, opartemu o niesłychanie konkurencyjny rynek pracy oraz produkcji przemysłowej dóbr o wysokiej wartości dodanej. Zarazem stopień integracji wszystkich wymienionych krajów oraz pozostałych członków elitarnego grona bogaczy z gospodarką światową jest doprawdy imponujący. Jeśli mierzyć go stosunkiem wymiany handlowej z zagranicą, eksport plus import, do produktu narodowego, to trudno znaleźć im konkurentów, chociaż Należy wziąć poprawkę na niewielkie rozmiary niemal wszystkich dwudziestu najzamożniejszych krajów świata, poza U S A, które są na miejscu dwudziestym, co naturalnie odzwierciedla się w wysokości owego wskaźnika. Dla Polski najistotniejszym partnerem handlowym w Unii Europejskiej są Niemcy, stanowiące ponad jedną trzecią całego importu i eksportu, co jest niebagatelne, ale powinno się otworzyć ten rynek na znacznie szersze e, hmm, perspektywy, na bardziej głębokie wody. Produktywność drogą do handlu. Nie ulega jednak wątpliwości, że do najważniejszych profitentów integracji gospodarki światowej zaliczają się najwydajniejsi producenci, a nie kontrolerzy korzystnie zlokalizowanych zakątków globu. Da się ten fakt tłumaczyć spadkiem znaczenia arbitrażu geograficznego, to znaczy kupna, a następnie sprzedaży tego samego produktu na oddalonych od siebie rynkach względem arbitrażu na rynkach czynniki produkt, yy, czyli sprzedaży dóbr po uprzednim ich wytworzeniu w czasach, w których podróżowanie było niebezpieczne, a liczba znanych połączeń między miejscami bardzo ograniczona, właściciele węzłowych punktów komunikacyjnych znajdowali się w komfortowej sytuacji. Skoro wobec przejścia przez ich obszar nie było znaczącej alternatywy, mogli z samego faktu kontrolowania owych punktów czerpać wysokie dochody będące formą monopolistycznej renty ziemskiej. Ale właśnie dzięki postępującej globalizacji taka sytuacja należy do przeszłości, a uczestnictwo w procesie przewożenia towarów z miejsca na miejsce nie należy do najbardziej wartościowych elementów łańcucha wartości produktu, a więc położenie nie ustawia nikogo w uprzywilejowanej roli. Zresztą właśnie bliższy wgląd w łańcuch wartości wnosi wiele do dyskusji o współczesnej gospodarce światowej w kontekście jej geograficznej dywersyfikacji, co zresztą nie uszło uwadze Banku Światowego, odchodzącego stopniowo od skupiania się na statystykach wymiany międzynarodowej na rzecz analizy globalnych łańcuchów wartości. Sama idea jest nieskomplikowana. Chodzi w niej o to, że wartość produktu dla konsumenta jest sumą wartości dodanych przez czynniki produkcji, pracy, kapitał i ziemię, wygenerowanych między etapem najwcześniejszego rozwoju owego produktu, na przykład badań tworzenia misji i wizji, a etapem sprzedaży i postsprzedaży. Jeśli wyobrazilibyśmy sobie najbardziej uproszczoną wersję takiego łańcucha, to zaczynałby się od wspomnianego rozwoju produktu, a dalej przechodziłby w przetwórstwo przemysłowe, dystrybucję i wreszcie w sprzedaż. Geopolityczne wyobrażenie o handlu utrzymuje, że na etapie dystrybucji, zależnym w dużym stopniu od czynników geograficznych, można uzyskać wysoką wartość dodaną, a jako że dochód narodowy jest sumą wartości dodanych, recepta na pomyślność kraju nasuwa się sama. Sęk w tym, że we współczesnej, silnie zglobalizowanej gospodarce źródła najwyższej wartości dodanej znajdują się w dwóch skrajnych ogniwach, czyli na etapach rozwoju produktu i w okolicach sprzedaży. Specyficzne Kapitał ludzki, który jest niezbędny do wykonywania zadań w tych obszarach, sprowadza się dziś z najdalszych zakątków globu do firm w Dolinie Krzemowej, londyńskiego City czy arabskich bądź azjatyckich centrów finansowych. Tymczasem produkcja przemysłowa i logistyka na ogół nie wymagają tak specyficznych czynników. Powiedzenie, że może się nimi zajmować każdy, byłoby wprawdzie nadużyciem, ale nie będzie dalekie od prawdy stwierdzenie, że zasoby niezbędne do wykonywania tych zadań są względnie obfite w wielu miejscach na Ziemi. Wspólnym punktem teorii rozwoju zależnego i geopolitycznego wyobrażenia handlu jest umniejszanie znaczenia relacji ekonomicznych jako tych, na których z konieczności zyskują wszystkie strony, oraz notoryczne podkreślanie ich konfliktogenności. Zresztą nawet nasz rodzimy polski przypadek jest tu pouczający. Polska już w tej chwili jest bardzo znaczącym zapleczem logistycznym Europy Środkowej, a sektor nieruchomości magazynowych przeżył w ostatniej dekadzie niesłychany boom. Na Polskę przypadło ponad sześćdziesiąt procent wynajętej w dwa tysiące siedemnastym roku powierzchni magazynowej w Europie Środkowej, a wielkość popytu w branży osiąga rekordowy poziom już piąty rok z rzędu. Za nim podąża podaż, która wzrosła w ubiegłym roku o dwadzieścia procent. Doceniając imponujący wysiłek ludzi z branży, można mieć jednak wątpliwości, czy przyczynia się ona do jakościowej transformacji polskiej gospodarki. Magia geograficznych zaklęć. Chociaż koncepcja geograficznego determinizmu cierpi na opisane powyżej bolączki w podobnym duchu akcentującym rzekomą nieodzowność uwzględnienia geografii dla rekomendacji polityki rozwojowej, wypowiada się nie tylko w wielu publicystów kojarzonych z szeroko pojętą prawicą, również na łamach Nowej Konfederacji, ale i środowiska bliskie krytyce politycznej. Obecny światowy ład gospodarczy oparty na silnej integracji i wolnym handlu ma podobno reprodukować w nieskończoność nierówności dochodowe między krajami centrum i peryferii, a bliskość któregoś z tych obszarów przesądza o wyborze właściwej ścieżki rozwoju. Bartłomiej Radziejewski kilka razy opisywał sytuację Polski jako kraju, który ma nieszczęście leżeć daleko od światowych centrów krążenia kapitału. Jest w tym stwierdzeniu założenie, że owe centra krążenia kapitału w warunkach wolnohandlowych, z jakimi mamy obecnie do czynienia, przypisane są na stałe do określonych obszarów geograficznych, ulokowane tam e, nieodzownie. Kraje leżące z dala od nich muszą natomiast obejść się smakiem i pogodzić z porażką. Najlepsze owoce międzynarodowego podziału pracy z konieczności musi skonsumować ktoś inny, czyli kraj centrum albo rdzenia. Ale nic bardziej mylnego, bo nie zachodzi tutaj z góry ustalone, z góry e, rozdane talenty, karty, możliwości, które już blokują innym drogę sukcesu. Już e, przydzielają rolę. Hipoteza rozwoju zależnego, bo o niej tu mowa, jest nie nowa i ma dość oryginalne tło. Pochodzi z zastosowania marksistowskiej ekonomii politycznej do problematyki międzynarodowych stosunków gospodarczych z właściwym marksistom spojrzeniem na relacje ekonomiczne i skompromitowaną teorią wartości opartej na pracy laborystycznej od Ricardo i mm, Smitha. Autorzy tacy jak André Gunder Frank czy Immanuel Wallerstein nie ustawali w opisywaniu mechanizmów wywłaszczeń z owoców pracy, jakich notorycznie dopuszczają się notable krajów zamożnych wobec ludności krajów biednych. W Polsce analogiczna antyglobalizacyjna narracja obecna była wprawdzie od początków transformacji ustrojowej, ale wydaje się, że dopiero od kilku lat zaczyna dochodzić do głosu w poważnej debacie. Na ile poważnej można ocenić nie tylko po jej obecności w prasie, ale przede wszystkim po skargach Mateusza Morawieckiego na zależny rozwój Polski po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. W opinii premiera integracja gospodarcza z Zachodem sprowadziła Polskę do statusu kraju satelickiego. Wolny handel i swoboda mm, przepływów w Polsce, e, przepływu kapitału nierzadko szkodzą więc Polsce. To też należy skorzystać z nich instrumentalnie, tylko wtedy, gdy Polsce pomagają. Wspólnym punktem teorii rozwoju zależnego i geopolitycznego wyobrażenia o handlu jest umniejszanie znaczenia relacji ekonomicznych jako tych, na których z konieczności zyskują wszystkie strony oraz notoryczne podkreślanie ich konfliktogenności. Gospodarka miałaby stanowić grę, w której istnieje obiektywna, dająca się uchwycić i przejąć korzyść. Pytaniem zaś jest tylko kto i od kogo tę korzyść przejmie i na jakich zasadach. Centrum jest bogate, bo nie pozwala rosnąć peryferiom i pozwala, pozbawia je dobrobytu. Mocarstwowi kontrolerzy szlaków handlowych górują gospodarczo nad pozostałymi, bo w przeciwieństwie do nich obsadzili określone przestrzenie i tak dalej. Jedni zawsze zyskują kosztem pozostałych, należy więc zadbać o to, by znaleźć się po właściwej stronie, odwinąć się owemu centrum aby, albo przejąć szlak handlowy. Ale gospodarka nie jest grą o sumie zerowej. To suma e, wspólnych wysiłków i kooperacji wielu rąk i umysłów. To pewnego rodzaju interakcje, na których zyskują wszyscy, na których każdy aktor może się wzbogacić. I nie ma tutaj wygranych i przegranych, nie ma tutaj zwycięzców i pokonanych. Determinizm geograficzny, który należałoby może nazwać geograficznym fatalizmem, oddala nas od zrozumienia prawdziwych źródeł bogactwa. Tymi są przedsiębiorcze wysiłki skutkujące produkcją najbardziej wartościowych dóbr i usług oraz inwestycje w opłacalne projekty długoterminowo przynoszące dobrobyt. Co ciekawe, do tego typu argumentów raczej nie uciekają się najbardziej zajadli krytycy globalizacji wśród ekonomistów, do jakich należą choćby Joseph Stiglitz czy H. John Chang, twórca tak zwanej nowej geografii ekonomicznej, noblista Paul Krugman, obwarował natomiast własny model centrum, peryferia siecią założeń tak niezwykle trudnych do spełnienia w jakichkolwiek rzeczywistych warunkach, na przykład stale rosnący krańcowy wzrost kapitału, czyli nieograniczone efekty skali, że można go uznać raczej za intelektualną prowokację, za czym przemawia również fakt powoływania się na Lenina w artykule, w którym Krugman swój model przedstawił, aniżeli za próbę teoretycznego opisu rzeczywistości w skali ogólnoświatowej. Przedsiębiorczość zamiast fatalizmu. Determinizm geograficzny, który należałoby może nazwać geograficznym fatalizmem, oddala nas od zrozumienia prawdziwych źródeł bogactwa, a tymi są przedsiębiorcze wysiłki skutkujące produkcją najbardziej wartościowych dóbr i usług. Najważniejsze w międzynarodowych przepływach kapitałowych nie są istniejące skoncentrowane masy inwestycji, ale oczekiwana atrakcyjność przyszłych inwestycji. Najważniejsi w wymianie międzynarodowej nie są tyle logistyczni operatorzy przepływów towarowych, co ich źródła i adresaci, uczestnicy handlu odnoszący z niego zawsze korzyści. Nikt nie jest zdeterminowany do zwycięstwa lub porażki, do sukcesu bądź jego braku. Pytanie o to, którędy prowadzona jest wymiana międzynarodowa, jest więc drugorzędne wobec pytania o to, co ma się w niej do zaoferowania innym. Bardzo dziękuję.